tvpodkarpacie.pl.
Cieszę się, że do tego doszło. My z panem Bielańskim i Klimkowskim już wcześniej rozmawialiśmy między sobą, jak to widzimy. Oni mimo wszystko zostają na etatach w swoich firmach, czyli i w banku, i w firmie Ciarko. Ja prowadzę własną działalność, więc ten czas mam trochę inaczej, mogę nim dysponować. Poniekąd stąd też ta decyzja o tym, żebym głównym prezesem był ja, chociaż cały czas chcę podkreślać, że będziemy to robić we trzech. Sponsorom to bardzo odpowiada, bo są to ich po prostu ludzie, ich przedstawiciele. Wiemy, jak skończyła się sytuacja po zeszłym sezonie, więc sponsorzy trochę wolą dmuchać na zimne. I ja to rozumiem i bardzo mi ten układ pasuje. Wszyscy wiemy, że bardzo fajnie ogląda się reprezentantów Polski na lodzie. Fajnie, jak się słyszy, że chociaż może dla trenera nie do końca fajnie, ale dla kibiców fajnie jest mówić w środowiskach u siebie i na zewnątrz, że 9-10 pojechało na kadrę z naszej drużyny. Zdaję sobie sprawę z tego, że to jest fantastyczna rzecz, tylko to kosztuje. Wszyscy wiemy, że to kosztuje i ta normalność moim zdaniem ma polegać na tym, że jeżeli zaplanowaliśmy jakichś zawodników, to ci zawodnicy mieszczą się w obecnym planowanym budżecie. Jeżeli nam uda się pozyskać w sezonie dodatkowego sponsora, dodatkowe środki, to przecież wiadomo, że tych środków nie odłożymy na półkę, do banku, na procent, tylko zainwestujemy w drużynę, także to nie podlega dyskusji. Budżet pozornie będzie taki sam lub podobny, bo deklarowane środki sponsorów niewiele się zmieniły w stosunku do tamtego sezonu. Problem zeszłego i dwóch sezonów do tyłu polega na tym, że wydawano więcej, jak posiadano. Czysto na papierze pieniądze są podobne, natomiast realnie do wydania widać po składzie, widać po personaliach, które próbujemy ściągnąć, że oszczędzamy, że będą cięcia i to jest nieuniknione. Cel dla prezesa klubu sportowego może być tylko jeden: walka o najwyższe cele. Jak najbardziej jestem przekonany, że możemy namieszać.
tvpodkarpacie.pl.